Alex, poczekaj na mnie! Alex, nie można otwierać drzwi nieznajomym. Najpierw sprawdź, kto tam jest.
Okej.
Kto tam?
Kto tam?
To ja, Iwan. Czy znasz hasło? Tak, znam. To Iwan, otwórzmy drzwi. Mam dla ciebie prezent, Alex.
Dziękuję, Iwan.
Alex, pamiętaj, nigdy nie otwieraj drzwi nieznajomym.
Okej.
Ktoś jeszcze puka do drzwi? Alex! Alex, czekaj! O! Najpierw musimy zobaczyć, kto to. To może być obcy.
Okej, Maria.
Kto tam jest?
To ja, tata.
Czy znasz hasło?
Tak, znam.
Tak, to tata! Otwórzmy mu drzwi!
Mam dla ciebie prezent, Alex.
Dziękuję, tatusiu.
Alex, nigdy nie otwieraj drzwi obcym!
Okej.
Alex, otwórz swój prezent.
Tak, tak, tak. A?
Wow.
A?
Alex! Poczekaj na mnie, Alex. Najpierw musimy sprawdzić, może to obcy.
Okej, tatusiu. Kto tam?
To ja, babcia.
Czy znasz hasło?
Tak, znam.
Babcia, otwórzmy drzwi.
To dla ciebie, Alex.
Dziękuję, babciu.
Alex, nigdy nie otwieraj drzwi nieznajomym.
Tak, tatusiu. Wow.
Ha?
Czy ktoś dzwonił do drzwi? Sprawdźmy.
Zaczekaj na mnie!
Kto tam?
Cześć, dostawa pizzy. Mam wasze zamówienie.
Nie, nie, nie. Znasz hasło?
Nie, nie znam.
Jeśli nie znasz, nie wpuszczę cię.
Co? Czemu? Świetna robota, Alex! Zrozumiałeś lekcję. Ja zamówiłem pizzę. Ja otworzę drzwi. Dziękuję. I pamiętajcie, dzieciaki, tylko rodzice mogą otwierać drzwi nieznajomym. Czas na pizzę!
O nie!
Upsi!
A?
Alex, musimy odzyskać naszą piłkę!
Okej, chodźmy.
Zobacz tam. Musimy się ukryć.
A? <laughs>
O nie, drzwi są zamknięte. Potrzebujemy klucza. To nie działa.
Tak, i zabrał naszą piłkę.
Chodźmy.
He?
Myślę, że tam jest. Ten pokój jest straszny, ale jest tam nasza piłka.
O nie, który klucz?
To chyba ten! Ciii. Ja zajmę się kluczem, a ty weź piłkę, okej?
Okej.
Alex, uciekaj! Mam nadzieję, że zadziała. Zadziałało!
Przepraszam, Stefi.
Nie martw się, Alex, mam plan B. Musisz odwrócić jego uwagę, a ja sprawdzę drzwi garażowe. Przerażające. A, szczury! Muszę się ukryć. O, tu jest maska.
Huh?
W samą porę.
Cześć.
O nie! A! Przepraszam, Alex, ale znowu zgubiłam naszą piłkę.
Może się z nim zaprzyjaźnimy.
Świetny pomysł, Alex.
Chodźmy.
A?
Zostańmy przyjaciółmi.
Dziękuję. Możecie wziąć swoją piłkę.
Fu, Alex! Wow!
Chcę się przejechać, chcę się przejechać.
Ja pierwsza, ja pierwsza!
Ja. Nie, ja pierwszy.
Stop! Zagrajmy w grę i ustalmy kolejność.
Jej, ja pierwsza!
Najpierw bezpieczeństwo. Tutaj? Okej, jedźmy. Dotarliśmy.
Świetne miejsce na piknik. Pobawmy się. Ciasto. To nie jedzenie, to glucik. Jaki pyszny burger.
<laughs> A to co?
Bierz to!
Co to jest? Hmm?
Hej!
Cześć!
Podoba mi się to miejsce.
Pobawmy się. Naleśniki, nieprawdziwe. O nie! Ho, gdzie jest mój koszyk?
Pokaż. Doskonale.
Myślę, że to idealne miejsce na piknik. To nie są napoje, to są gniotki, a tak chce mi się pić. To takie relaksujące. Wow! Co się dzieje? Nie mogę znaleźć swojego koszyka. Gdzie mój koszyk?
Moja kolej.
Pomocy, pomocy! Wielki szkielet mnie przestraszył i zgubiłam mój koszyk.
Co?
Hej, wyobraźcie sobie, że padało kulkami na zewnątrz i zgubiłam mój koszyk.
Ja zgubiłem swój koszyk w piance.
Dzieciaki, to niemożliwe, nie!
Jestem teraz bardzo głodna.
O, mogę się z wami podzielić, dzieciaki. Mam mnóstwo jedzenia. Częstujcie się. Wow! To był dowcip. To sztuczne jedzenie. Chodźcie ze mną, urządzimy prawdziwy piknik.
Jej!
Taram! Spójrzcie na to miejsce. To świetne miejsce, ale nie mamy żadnego jedzenia.
Nie martwcie się, mam mnóstwo jedzenia.
To świetnie, Dasza. Mam nadzieję, że to nie znowu sztuczne jedzenie. Chodźmy. Wow!